Dajesz to z całej pety. Kiedy zapomniesz woka, bo jesteś przytrzymany, wtedy trzeba sobie radzić. Na szczęście, jak stosunek przerywany, robimy to w przerwach. I na koniec wjeżdża szczypior na grubo. I teraz trochę tak mi się ładnie topiło na smalcu, że zużyłem trochę dużo.
Kostką smalcu.
No ale cóż.
Wygrzebnij ziemniaka takiego.
Nie powiedział, że to jest bio. Już nie masz tu ziemniaków, bo ziemniaki umarły.
Nie chcę właśnie. A to umarły już?
Zapomniałem. Nie, są git.
No. Tamte to już możesz, jak wydmuszki są.
Tak?
No, więc lekka, lekka przegrzewka.
Nie będę grzebał, bo pomidor zaraz tu.
Jeszcze.
Na koniec wjeżdża gruszka.
Lekka przegrzewka, tutaj otwieramy te muszle, wiesz.
Gruszka, pomidor i szczypior. Później zrobimy miksa do tego i będzie uła. Tak, tam sobie płynie san, a my głowa macicujemy.